Szczęść Boże, coś wam powiem. Rozpoczynamy drogę, która obca jest dla świata. Świat swej sztuczności pcha nas do działań, które są użyteczne, a nie do tych, które są właściwe. On proponuje drogę, która wyklucza Boga z naszego horyzontu, z naszych działań i z naszej mowy. Dlatego cieszę się, że rozpoczynając w dniu dzisiejszym nasz kolejny etap przez życie, znów możemy się pochylić nad sobą i przypomnieć sobie, że prochem jesteśmy i w proch się obrócimy. Lecz jeśli się nie nawrócimy i nie uwierzymy w Ewangelię, tak naprawdę niczego się nie nauczyliśmy. Ten dzień zbiega się z komercyjnym świętem zakochanych, ale to też dobrze. Bo można mówić o miłości między ludźmi, ale i należy dotknąć miłości Boga do ludzi. Oczywiście z wzajemnością. W końcu miłość niejedno ma imię i w różnych formach można ją wyrazić. Ewangelia proponuje nam kilka rozwiązań. Po pierwsze, żeby niczego nie czynić na pokaz. Okazywanie miłości nie ma służyć szerszemu gronu. Obserwatorzy i tak dostrzegą to, co się dzieje. Miłość wszak jest czymś intymnym i osobistym. To, co rozgrywa się między parą zakochanych, nie jest na sprzedaż czy publiczne wyznania. Miłość ma być wyrażona czynami, które są najlepszym świadectwem. Tak jak ma się sprawa z pomocą potrzebującym. Miłość nie jest filantropią, gdzie ją manifestuje swoją dobroć. Drugim elementem jest hojność. Ona wiąże się z jałmużną. Nie udziela się jej dla wzbudzania zachwytu, jak jesteśmy dobrzy. Ona jest ofiarą z tego, co wypracowałem, by podzielić się z tymi, którzy mają gorzej. Jałmużna powinna mnie trochę zaboleć, ale na tyle, żebym wiedział, iż nic nie przychodzi lekką ręką, ale i że sam mogę się kiedyś znaleźć w sytuacji, gdy będę potrzebował pomocy. Jest to ubezpieczenie na przyszłość w kontekście zbawienia. Nawet tracąc, zyskuję. Trzecim elementem miłości proponowanej przez Jezusa jest modlitwa. To ten moment w naszym życiu, kiedy zamykam się w swojej izdebce i staję przed Bogiem. Odzieram się ze wszystkich fatałaszków i świecidełek, które są dobre na kiermaszu, ale nie przed Nim. Mam stanąć w prawdzie o sobie. Modląc się, mam wiedzieć, w jakim miejscu się znajduję, jaka jest moja kondycja, za co jestem Bogu wdzięczny i za co Go przepraszam. Wtedy wiem, czego mi jeszcze potrzeba i mogę o to prosić. I nadszedł czas na post. To także nie jest moment na wzbudzanie sobą zainteresowania, jak to bardzo się poświęcam dla idei. Mój post ma być walką o dobre gospodarowanie swoimi zasobami, czasem, talentami i możliwościami. W to może wejść weryfikacja moich zajęć, którymi wypełniam swój grafik. Zapewne znaczna część z nich związana jest z moją rozrywką i dbaniem o siebie. I więc te 6 tygodni będzie czymś zupełnie odwrotnym, by w ten sposób wyjść do ludzi i trochę o sobie zapomnieć.
Dzieląc się sobą z innymi, siebie zyskujemy i szlifujemy niczym drogocenny kamień. Mierzymy jednak siły na zamiary, a nie zamiar według sił, jak mówił Mickiewicz. I pytajmy Jezusa, jaką wyznaczył nam drogę. On uczy nas pokory, a nie działań pod publikę. Wszystko ma służyć naszemu życiu duchowemu, by wciąż je kształtować i doskonalić według rad ewangelicznych. Dobrze przeżyty Wielki Post sam o sobie przemówi któregoś dnia. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.